Nazywam się Marek Popławski i razem z firmą Bidfood chciałem Wam zaprezentować nowy produkt, ryż do sushi w brandzie ZEN w odmianie Calrose, bezpośredni import ze Stanów Zjednoczonych. Według mnie będzie to hit sprzedażowy ze względu na to, że nikt w Polsce nie importuje ryżu bezpośrednio ze Stanów Zjednoczonych, a szczególnie ryżu do sushi. Import ze Stanów Zjednoczonych niweluje problemy z sezonowością, jakie ma ryż produkowany w Europie. Pakowany po 10 kg, nieprzypadkowo, ponieważ większe opakowania niosą ze sobą ryzyko większej utraty wilgotności. Istotną zaletą jest to, że wybacza ewentualne błędy w przygotowaniu. Powiem Wam teraz, na co należy zwrócić uwagę w ocenie jakości ryżu, a szczególnie tego ryżu. Przede wszystkim patrzymy na ilość połamanych ziaren. Najczęściej w ryżu, który produkowany jest w Europie, ta ilość połamanych ziaren jest większa niż 5%. Tutaj, jak sobie dokładnie zobaczycie, myślę, że jest nie więcej jak 2%. Po drugie, sprawdzamy ilość ziaren skrobiowych. Ziarna skrobiowe to są te, które są całkowicie białe. W przypadku ryżu z Europy występuje ich bardzo dużo, natomiast w przypadku tego ryżu myślę, że nie występuje ich więcej jak 2%. Po trzecie, możecie sprawdzić ilość skrobi ryżowej zawartej w całym opakowaniu, wkładając rękę do opakowania i wyciągając, widząc, jak dużo tej mąki zostało Wam na dłoni. Jeżeli jest jej dużo, to znaczy to, że będzie nas czekało dużo pracy związanej z przygotowaniem ryżu, czyli płukaniem, polerowaniem. Natomiast jeżeli jest jej niedużo, tak jak w tym przypadku, ta praca się nam skróci co najmniej o połowę. Podam Wam teraz recepturę przygotowania tego ryżu. Na 1 litr suchego ryżu dajemy 900 ml wody. Jeżeli chodzi o zalewę, to przygotowujemy na 10 litrów octu 7 kg cukru i na każdy kilogram cukru jedną czubatą łyżkę soli. Do przygotowania ryżu na 1 litr ryżu używamy 350 ml zalewy. Chciałem Wam powiedzieć, że ten ryż następnego dnia po ugotowaniu jest tak samo dobry jak dnia pierwszego. I nie trzeba go rozkładać ciepłego, można go rozkładać na zimno. Jestem pewny, że ten produkt idealnie sprawdzi się w Waszych restauracjach.